Wszystko współdziała dla dobra, tylko trzeba kochać Boga. I wtedy to, co się nawet wydaje przeszkodą, co się wydaje trudnością, co się wydaje właściwie jakąś barierą, nie, będzie wszystko współdziałać, tylko z tymi, którzy kochają Boga. Nie. Jedyną przeszkodą w ewangelizacji jest nasz brak miłości do Boga. Więc jeśli odkrywamy w sobie tę miłość, to wszystko będzie sprzyjać. Wszystko. Nie? Jest możliwy taki, yy, yy, maksy, taki maksymalizm, jakie, jakim żył święty Ignacy Loyola, że wszystko może służyć ku chwale Boga. Wszystko. Nie? Tylko trzeba w sobie otwierać przestrzeń dla miłości Boga. Ona jest zresztą zawsze, dobrze wiemy, jest odpowiedzią na to, że Bóg nas kocha. I kiedy doświadczam tej miłości, chcę Mu odpowiedzieć swoją, wtedy wszystko dookoła staje się dobre. I, i to, co by się mogło wydawać nawet przeszkodą do głoszenia Ewangelii, stanie się pomocą, stanie się sojusznikiem.